50+. Nowy wiek kultury.
Zmęczeni.
My świetnie, bo uratowaliśmy osoby.
Źle.
Po prostu my...
Źle. Powoli, po kolei proszę, żebyśmy, bo było bardzo dużo emocji, żebyśmy sobie wszystko po kolei omówili, żeby oczyścić atmosferę.
Ja źle.
No chciałem zabrać głos, no fatalnie się czujemy, bo to są ludzie
Wiesiek. Fatalnie.
Ty się fatalnie czujesz.
nieodpowiedzialni. Tak, bo chcieliśmy pomóc za wszelką cenę, uratować nasze rodziny, ich samych, przeprowadzić w bezpieczne miejsce.
Właśnie, ja.
A tu nie wiem, nieodpowiedzialność grupy, nieodpowiedzialność jakaś, nie wiem, co nimi kierowało, zrezygnowali no po prostu z tego bezpieczeństwa, z tej gwarancji bezpieczeństwa. Nie wiem, co jest ważniejsze, upartość, zawziętość ludzka, czy coś takiego, niż dbanie o rodzinę, o dom, o wszystko.
O własne życie.
No to ja czuję, jestem zdenerwowany, zdegustowany, nie wiem, nie mogę mówić, bo potem się
Wiesiu, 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 to ważne rzeczy, o których mówisz, ważne, że mówisz o swoich emocjach, że jesteś zdenerwowany. Tylko ja bym Ci chciał przypomnieć instrukcję.
Wszystkim.
Wszystkim przypomnę instrukcję, bo gdzieś w ferworze walki tych zmagań, no gdzieś to mogło umknąć. Waszym zadaniem jest przekonanie drugiej grupy, aby przeszła na drugą stronę linii. Zadanie jest wykonane, gdy uda Wam się osiągnąć cel lub po 20 minutach. Ustalacie wspólną strategię działania, macie na to 10 minut. Tą samą instrukcję miały obydwie grupy. To jest bardzo ważne. Wiesiu, ty się denerwujesz teraz, jesteś rozemocjonowany ze względu na taktykę tak naprawdę, którą
wiem.
Jaką przyjęliście?
obraliście i argumenty, które przyjęliście, prawda?
Tak.
Bo...
Przyjęliście metodę taką dołującą.
Mhm. Teraz ja jeszcze, przepraszam Cię na chwilkę, właśnie chciałabym do Ciebie wrócić. To, co usłyszałeś teraz, potem jak jeszcze raz przypomnieliśmy instrukcję, czy coś się w Tobie zmieniło w związku z tym? Czy jakieś nowe emocje Tobie teraz towarzyszą?
No po prostu ja swoje już powiedziałem, no, emocje, no bo gdybyśmy to brali w rzeczywistości, no to na pewno by były takie emocje, bo widzieliśmy ludzi, co było podczas ostatniej na przykład powodzi, nie chcieli, nawet pod przymusem się wyprowadzać ze swoich domów i po prostu ja myślałem, że te argumenty ich przekonają.
Mhm. Mhm. Mhm.
Takie po prostu no, silne argumenty, bo wydaje mi się, że nie jakaś zabawa czy coś, tylko to jest argument, który przekona ich do przyjścia. To nie jest dołujące. Ja to wziąłem na serio, że to się na serio dzieje i staraliśmy się po prostu to zrealizować i przekonać, że to jest niebezpieczeństwo, że to no, jeżeli by to brać na serio, to naprawdę tak mówię.
Mhm.
No ale tak raz mówiliście, że to jest usuwisko, drugi raz mówiliście, że jest powódź, trzeci raz mówiliście, że wulkan.
No to się
Już w końcu nie wiadomo, co to miało być.
Po usuwisku idzie tsunami, no.
No, tak, to nie można, ale łącznie chodzi o niebezpieczeństwo, zagrożenie życia, zdrowia.
No ale dlaczego nas strachem chcieliście wziąć?
No strach, to nie strach,
No, od razu chcieliście nam wpoić, że jesteśmy zagrożeni.
No tak.
Że się nam pali tam za tyłkiem po prostu,
No bo taka jest sytuacja, taka była Jeśli nie chcieli w to uwierzyć.
A gdzie były wasze
Jaka była wasza rzeczywistość?
Jeszcze musicie zwrócić uwagę, że obydwie grupy przyjęły różną taktykę. Grupa tutaj, gdzie był Władziu Kazimierz, weszła z elementem zabawy. Jak wy, a wy mieliście inną taktykę.
A my grozą.
Więc kontrasty całkowite.
Spróbujcie się teraz zastanowić nad tym, co zaszło i dlaczego tak było. Dlaczego były tak różne podejścia i być może to jest jakiś... No.
Ja przypuszczam, że
Ja bym coś... Tylko nie wiem, czy to jest, ma sens to, co... Bo ja zarówno przedtem, jak i teraz inaczej tę instrukcję rozumiem. Ponieważ działam w zespole, to uległem większości. I
Przepraszam, jeszcze jak rozumieliśmy instrukcję, do tego wrócimy później i jakie strategie przyjmowali grupy, też będziemy o tym specjalnie rozmawiać. A jeszcze chciałabym wrócić, co w Was w tym momencie, jak się czujecie po tym ćwiczeniu?
Może ja
Ja gorzej.
No niezwyciężeni, no bo by nie przeprowadzili całej grupy na naszą stronę. No cóż będziemy mówić, no.
Ty czujesz się rozczarowana, zawiedziona.
No, Tak, bo po prostu chcielibyśmy, żeby cała grupa do nas przeszła, a oni jednak stawiali opory i nie dali się.
Mhm. Chciałaś zrealizować cel i czujesz się zawiedziona, że nie udało się.
Tak, tak. Że się nie udało nam, tak jak myśmy myśleli, że się uda.
Mhm.
Ja w pewnym momencie, jak już tak przekonywaliśmy i nie udało się nikogo przeciągnąć na naszą stronę, to czułam jakąś taką bezradność. Mimo tego, że tyle, żeśmy to tłumaczyli wszyscy, tyle było argumentów i nikt nie chciał zrozumieć nas, co im grozi.
Argumentów.
Więc czułam się taka trochę bezradna. Później, gdy no właśnie tą siłą siły żeśmy <laughs> użyli, Tak jak w prawdziwej powodzi i dwie osoby przeszły, no to dobrze, że te dwie osoby żeśmy uratowali, ale lepiej byłoby, gdyby one się same zdecydowały.
same zrozumiały i nie trzeba było siłą
I tu w tym momencie może tak troszkę niesmak.
taki niesmak, tak.
No.
Czyli taka bezradność, poczucie braku zrozumienia po drugiej stronie twoich dobrych intencji spowodowało, że też spotęgowała się taka potrzeba im jednak pomóc, uratować. I to spowodowało, że przyciągnęłaś, bo uczestniczyłaś też aktywnie się siłą parę osób na swoją stronę. Dało Ci to troszeczkę więcej satysfakcji, aczkolwiek masz też taki niedosyt, bo chciałabyś wszystkich.
Wszystkich, i najlepiej byłoby, gdyby podjęli tak własną decyzję, bo to było no, wbrew ich decyzji.
żeby Super, dzięki.
No ale nakaz był. Administracyjny.
20 minut.
Tak.
Sprawa jest
Może oni zrozumieją te uratowane osoby. Kiedyś jeszcze będą nam dziękować. Może nasze ego się
zaraz
i nasze ego się podbuduje.
Może już są wdzięczni, zaraz będziemy
styk agresji i takiego łagodnego właśnie, że oni niby wyszli z tą taką intencją tej zabawy i
a my znów przerażeni.
Łagodnie, a my przerażeni i troszeczkę takiej agresji u nas było, żeby tak na siłę ich
To było.
To znaczy się, może nie we mnie akurat dokładnie ale agresji, tylko że no tak, taka chęć była właśnie.
Pomoc?
Ale no, pomoc na pewno, zagarnięcia, no może coś w tym sensie.
Nie od razu zakładaliśmy to. Zaczynaliśmy.
Jeszcze do strategii wrócimy. Na razie jeszcze jesteśmy na etapie, co teraz czujemy po tym ćwiczeniu, bo było bardzo emocjonujące.
No jest taka troszeczkę ulga, no, że się udało przynajmniej te dwie osoby uratować już, nie przyciągnąć, tylko uratować.
I to w ostatniej chwili.
Tak.
Obserwator jeszcze się nie odzywa.
To tyle.
Dzięki. Andrzej, jeszcze
Nie no, gorzej się czuję jak wcześniej, po tym zadaniu.
A mógłbyś coś więcej o tym powiedzieć? Mógłbyś coś więcej o tym powiedzieć?
Tak nie bardzo się podwójnie gorzej czuję, ale...
Jakie emocje? Jakbyś spróbował nazwać te emocje?
Pierwszą emocją było to, że moje podejście do sprawy było inne i chciałem...
To nie jest emocja.
To jest emocja.
To jest wytłumaczenie, a postaraj się nazwać.
Mówisz z głowy, a tak co czujesz, nie? Bo czujesz się gorzej po wykonaniu zadania i jaka to emocja temu towarzyszy?
No tak.
To może nie chcę sugerować.
Nie umiem jej nazwać.
Nie
Nie wiem.
Adrenalina na pewno podskoczyła.
Ale Andrzej, powiedziałeś, że czujesz się gorzej niż przedtem.
Tak.
Mhm. Co zawiera to słowo gorzej? Co pod tym rozumiesz?
No taki mam po prostu po innych zadaniach, jak żeśmy wykonywali zadania, to byłem do przodu, a w tej chwili takie mam mieszane uczucia. Gorzej to znaczy po prostu gorzej. Nie umiem tego podsumować. Takim bardziej, no, nie,
Niedosyt.
Że wątpliwości, nie?
to nie jest chyba niedosyt, tylko taki lekki, ja nie wiem, czy to z pesymizmem to jest nastawione, ale też nie chcę tego tak nazywać, tylko trzeba by to...
Niedosyt w działaniu, w działaniu.
Czujesz się rozczarowany?
Tak.
To już jest emocja, tak?
Pierwsze zadanie, które mi tak jakoś nie
Rozczarowanie.
Nie siadło.
którego końcówka jest gorsza od wszystkich innych.
Czujesz rozczarowanie, że się nie udało?
Tak, ale zarówno z grupy, jak i z indywidualnego. Tak, to jest rozczarowanie. No, to tak bym to nazwał.
Mhm.
A jak w drugiej grupie?
Może ja powiem, że mi się wydaje, że w obydwu grupach zabrakło takiego daru przekonywania.
A Zosiu, a emocje? Co w tobie?
Jeszcze osobno.
Jak się czułaś?
To znaczy, może Ela i Marysia czują taką trochę...
Nie, Zosia, stop.
Nie.
To znaczy ja wiem.
Ty. Co w tobie?
To znaczy, co we mnie. Ja po prostu czuję, że to tak jakby była trochę przemoc.
Mhm.
A że ja trochę miałam do czynienia z taką, tak mi się to źle kojarzy.
Mhm.
Znaczy ja powiem, że ja mam podobne odczucia. My podeszliśmy do... A, przepraszam. Coś skończyłem?